Na przełomie 1943 i 1944 roku na Wołyniu płonęły polskie wsie. Wiśniowiec obsadzony załogą niemiecko-węgierską jawił się jako bezpieczne miejsce. Na przyklasztornym podwórzu i cmentarzu koczowało tutaj około 800 uchodźców. 5 lipca i 4 października udało im się odeprzeć ataki UPA, obrzucając napastników kamieniami i lejąc z murów wrzątek. Latem 1943 roku Niemcy sformowali z Polaków 20-osobowy oddział do obrony uchodźców. Front zbliżał się szybko. Niemcy opuścili Wiśniowiec 2 lutego 1944 roku, a parę dni później zrobili to samo Węgrzy wraz z uzbrojonymi Polakami jako eskortą uchodźców opuszczających Wiśniowiec. Przeorowi niestety nie udało się namówić wszystkich do ewakuacji. Kilkuset bezbronnych cywili zostało, licząc na szybkie nadejście Rosjan. 21 lutego, podając się za partyzantkę radziecką, oddziałowi UPA udało się dostać do klasztoru. Rozpoczęła się rzeź zakonników i cywili, głównie kobiet i dzieci. Ofiary zapędzono do piwnic i tam obrzucono granatami. Łącznie zginęło około 300 osób. Dopiero Sowieci wydobyli ciała z piwnic i je pochowali. Nieoznaczona mogiła znajduje się na miejscowym cmentarzu porośnięta krzakami.